Cześć kochani.
Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziewczyny, co my dzisiaj będziemy robić?
Otwierać giga kurczaka!
Otwieraj giga.
Otwierać giga kurczaka. Czy jesteście na to gotowi? Bo my?
Tak!
Tak.
Ale zanim przejdziemy do otworzenia tego giga kurczaka, pamiętajcie o zostawieniu
Łapeczek w górę!
Kochani, mamy tutaj giga kurczaka, a w środku znajdują się małe jajeczka. Takie małe, małe kurczaczki, prawda?
Tak.
I w tych kurczaczkach nie ukryłyśmy nic, ale za to tu na samym dole ukryte są jajka niespodzianki i będziemy właśnie dzisiaj je otwierać.
Tak.
To co, zaczynamy?
Tak.
Tak.
Zapraszamy na film.
Cześć.
Cześć!
Otwieramy! Kochani, w kurczaku będą umieszczone właśnie te jajka niespodzianki, które dziewczynki będą otwierać i będą losować. Ale chciałam Wam pokazać takiego kurczaczka fajnego właśnie kupiłam i w środku znajdowały się takie malutkie kurczaczki. Zobaczcie. O, one się otwierają, więc możecie to wykorzystać sobie i włożyć jakieś zadania dla dziecka. Tutaj karteczki z zadaniem i na przykład dziecko codziennie sobie losuje takiego kurczaczka, otwiera i wykonuje zadanie. Bardzo fajny pomysł. A my co dzisiaj robimy? A my dzisiaj robimy wielki opening jajeczek z niespodzianką. Jak myślicie, co tam w środku jest?
Lego!
Tak, i nawet jest napisane Mini Blocks Easter Egg, słuchajcie, więc na pewno będą w środku malutkie klocki Lego i myślę, że będzie to coś świątecznego. I co to będzie? Nie wiem. Mam nadzieję, że każde są inne, <laughs> że udało nam się trafić każdy inny. Ale zaraz się o tym przekonamy. No dobra, dziewczyny, to co? Losujemy, tak? Te jajeczka odsuwamy na
Ja nie
Pa, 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 pa.
boczek.
chcę losować.
No, proszę bardzo. Amelka, damy Ci prawo wyboru. Chcesz? Będziesz pierwsza.
A mogę otworzyć?
No, wybierz jakiś. Z otwartymi oczami, tak? Dobrze, Ty możesz z otwartymi oczami. Proszę bardzo, no. Dobrze, damy Amelce. <laughs> Proszę bardzo, tak? Z otwartymi oczami. Proszę bardzo. Mama tutaj tak poprzekręca, a Ty losuj, no. Losuj. Dobra, teraz Michalinka, proszę bardzo. Michasia z zamkniętymi oczkami, dobra. Jest, no dobra, Amelka, Ty następny losujesz.
No, jak chcesz z zamkniętymi, to spróbuj z zamkniętymi teraz, żeby było sprawiedliwie. Chyba że chcesz wybrać. Dobra.
O, biały i różowy.
To ja jestem.
No i uwaga, ostatnie jajo, ostatnie, ostatnie jajo. Proszę bardzo, Amelia. Dobra.
To ja mam to.
No to dziewczyny wybrały, słuchajcie. Mamy po 3 jajeczka. Z tego, co tu widzę, mam nadzieję, że trafiłyśmy różne.
Tak.
<laughs> I zaraz się przekonamy, która dziewczynka co trafiła.
Mama!
<laughs> Amelka. Zaraz się przekonamy, co tam się znajduje w środku.
Wieża!
Michalinka zaczyna otwieranie. Zobaczymy, co tam Michasia trafiła. Troszeczkę odsuniemy, tak. Dobrze, daj. Tak. Pięknie, fajne, fajne.
Wow.
Te jajeczka, słuchajcie, nam się przydadzą też później. O, dobrze. I uwaga. Uuu, cud.
Króliczek to będzie.
<gasps> O, króliczka wylosowała, zobaczcie. Będzie takiego króliczka musiała zbudować. Okej.
Jaka
Dobra, co będzie w drugim jajeczku? No, bardzo jestem ciekawa, Michalinka, co ty tam trafisz?
Ja też.
Właśnie, co ona tam trafi? Dać się? Myślisz, że to będzie kurczaczek? Amelka myśli, że to będzie kurczaczek. Pomóc ci? Tu od dołu może, co?
Tak. O.
O. Okej, udało się.
Mama, złamał ci się.
Otwieram. Dobrze. <gasps> Coś innego na pewno.
Papuga!
Jaka piękna papuga. Super, dobra. I trzecie jajo. Zaraz zobaczymy.
A później.
Dobra. I uwaga, trzecie jajeczko u Michalinki.
Co tu może być?
Kurczak, patrz, to co powiedziała Amelka, że masz kurczaczka.
Kurczaczek.
Kurczaczek!
Ale super, zobaczcie.
Kurczak z kapeluszem.
Ale fajny. To teraz zobaczymy, co ma Amelka. I uwaga, pierwsze jajeczko otwiera Amelcia. Już jej troszeczkę tu musiałam pomóc tą folię otworzyć. Naciskamy. Wow, dobry dźwięk, zobacz, tak trzeba nacisnąć, widzisz? Proszę bardzo. Co ty masz?
Owieczka.
Owieczkę!
To jest owieczka, tak. Zobaczcie.
Owieczka. Me.
Super, dobra. To teraz drugie jajeczko, Amelciu. Zobaczymy, co kryje się w drugim jajeczku. Naciskamy. Och, jak się... O, dobrze, ale ty się siłujesz.
Co to? Wianuszek.
Wow, jaki ładny wianuszek będzie.
I drugi.
Okej, i trzeci, Amelko. Teraz już jest trzecie jajo. I co będzie w trzecim jaju? Naciskamy, pamiętasz?
O, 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 o. Tak, zobacz, i już. O, na pewno będzie coś innego. Uuu, co to jest? Pisanka? Słuchajcie, to jest chyba pisanka.
Tak! Pisanka.
Wow, ale fajna.
I różowa.
A tam było jeszcze. Kochani, teraz dziewczyny to zbudują i za chwilkę do Was wracamy. Kochani, my już właśnie skończyłyśmy układać. Zobaczcie teraz z bliska, jak to wygląda. Powstał kurczak. Chyba w kapeluszu. Kurczak w kapeluszu. Papuga.
I
Zajączek.
kwiatuszki,
Wianek.
lisak,
Pisanka. Pisanka.
sanka i owieczka.
I owieczka. Kochani, my się z Wami już żegnamy. Nasze budowle są zrobione. Dziewczynki fajne? Klocuszki?
Tak.
Tak.
Jajeczka okazały się naprawdę super fajne. Zostawiajcie łapeczki w górę, to będziemy Wam więcej nagrywać takich filmów openingowych. Zobaczymy, co tam będziemy jeszcze wkrótce otwierać. I z Wami się już żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!
Pamiętajcie o łapeczkach w górę!